Hejka, przychodzę do Was z nietypowym filmikiem. Będzie to taki krótki przegląd sukien ślubnych, jakie możemy zakupić na różnych sklepach online. Są to suknie ślubne tanie i plus size. Pierwszą taką suknię znalazłam na Bonprix za dwieście pięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, prezentuje się pięknie, moim zdaniem. Ja uwielbiam suknię z koronką, więc no, od razu wpada w oko. Wydaje się, no, że jest fajnie uszyta, podkreśla figurę, długość też nie jest zła moim zdaniem. Też rozmiary są duże, więc no, dla takiej większej panny młodej powinno być ok. Przy tej konkretnie nie ma opinii, więc trudno nam cokolwiek powiedzieć. Mamy drugą też z Bonprix, również dwieście pięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, ta już jest bardziej klasyczna. Moim skromnym <laughs> zdaniem również przepiękna, taka oryginalna. I również mamy rozmiar do pięćdziesiąt, też nie ma opinii. Trzecia taka sukienka to jest z cekinami, też za dwieście pięćdziesiąt złotych. W tej chwili jest tylko dostępny rozmiar czterdzieści osiem i również wydaje się dosyć interesującą sukienką, skromną, ale piękną, jak widzicie na modelce. I ta dana sukienka już ma opinię i one są naprawdę bardzo dobre, więc można kupować w ciemno. Na Bonprix jest dosyć sporo sukienek ślubnych. Jeżeli chodzi o te wyższe rozmiary, no to no nie ma ich jakoś dużo, jest parę, parę modeli. Ale jak ktoś jest szczuplejszy, to na pewno znajdzie więcej. Dużo więcej zaś dla plus size sukien ślubnych jest na Asosie i też są w bardzo rozsądnych cenach. Jeżeli chodzi o jakość, to nie wiem, jaka to jest, jakie są składy. No, na to już nie zwracałam uwagi. Bardziej skupiłam się właśnie na, na takim przeglądzie, zobaczenie, jak te sukienki wyglądają. O, tu jest przepiękna suknia z koronki. Bardzo piękna moim zdaniem. I też widzimy ją na modelce plus size, więc mamy już takie bardziej wyobrażenie, jak będzie właśnie wyglądała na, w większych po prostu rozmiarze. Ta sukienka też no, przykuła moją uwagę. Jest dosyć odważna, sześćset pięćdziesiąt złotych. Jest przepiękna, uważam naprawdę. Kolejna, taka troszeczkę bardziej zabudowana, może na jakimś, jakiś ślub jesienią <laughs> albo zimą. siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Ta bardziej mi się kojarzy z jakimś takim ślubem na łące, <laughs> bym powiedziała. I tutaj też mamy wideo, możemy sobie na Asosie zobaczyć, jak ta sukienka mniej więcej się zachowuje. No też przepiękna. Kolejna również koronkowa, przepiękna. Te rękawy, no cudowne, cudowna jest. Tu też możecie zobaczyć, jak wygląda w ruchu. Też uważam, że, że no przepiękna sukienka. Z jakąś fajną biżuterią to jak znalazł. No i kolejną mamy też no masę ma koronki, jak widzicie. Ktoś powie, że firanka, ale no nie wiem, ja, ja lubię takie, takie sukienki, więc troszeczkę też poszłam w tego typu wyszukiwania, ale niekoniecznie. Tu mamy ciekawostkę z prawie dwóch tysięcy przeceniona na sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Jakaś koronkowa sukienka. Jak dla mnie to niekoniecznie, nie mój typ, ale też ciekawa. No i y, tania, bardzo tania. O, ta też jest piękna. Y, hafty, jeszcze kwiaty, no przepięknie wygląda. I też tutaj możecie zobaczyć ją w akcji. Też myślę, że z jakimiś ciekawymi dodatkami może naprawdę uroczo wyglądać. Tutaj znowu mamy powrót, powrót do koronki. Ta sukienka jest o tyle ciekawa, że ma takie odcięcie spódnicy od góry i to naprawdę mm, bardzo fajnie wygląda. O, sami zobaczcie. I ten długi rękaw w koronce, no super moim zdaniem. Naprawdę przepiękna, prze, przepiękna i tylko pięćset dziewięćdziesiąt złotych. I w tej chwili jest tylko największy rozmiar, ale czasami warto po prostu śledzić te rozmiary, bo, no bo coś jest z powrotem na stanie, czegoś nie ma. A tutaj mamy kolejną sukienkę, bardziej klasyczną i odważną, ale też uważam, że jest naprawdę urocza. Tutaj widzicie ją w akcji. Dla mnie, myślę, że takiej odważnej, pewnej siebie kobiety to jak znalazł.
I siedemset dziewięćdziesiąt złotych. I zostały naprawdę takie duże rozmiary. Tutaj mamy sukienkę kolejną z Asosa. Bardzo, bardzo taka, myślę, dziewczęca. W stylu troszeczkę greckim. Zobaczcie sami, jaka piękna. Pięknie się ta suknia układa, moim zdaniem, na ciele. Tylko trzysta trzydzieści złotych. Kolejna za ponad czterysta złotych. Tutaj mamy rozmiar midi. I też piękna sukienka. Myślę, że nie wiem, jak ktoś nie chce na przykład na pierwszy dzień, jak ktoś robi poprawiny, to na drugi dzień również um, mogłaby um, być jak najbardziej. I tu też, ta też mi się bardzo podoba. Um, przepiękna. No sami zobaczcie, czyż nie jest piękna ta sukienka. Rękawy ma super, takie właśnie zakrywające to i owo. pięćset dwadzieścia złotych. Wszystkie rozmiary dostępne. Kolejna tiulowa z kryształkami za czterysta siedemdziesiąt niecałe złotych. I co? I mamy tutaj kolejny sklep Karko. Na Karko też yy, widziałam, że są właśnie suknie ślubne, więc też tutaj zerknęłam na parę modeli. I ceny, jak widzicie, dwieście dziewięćdziesiąt, czterysta czterdzieści, trzysta dziewięćdziesiąt coś. Także też yy, są w bardzo przystępnej cenie. I jak widzicie, no są to bardziej tradycyjne, ale i też takie troszeczkę fikuśne te sukienki. Kolejny sklep to jest mm, ByLola. Chyba tak się ten sklep nazywa. ByLola, tak. Nie znam w ogóle tego sklepu, ale właśnie znalazłam o tą sukienkę. Ona mi wpadła w oko. Są tu różne kolory tej sukienki, ale też mamy różne rozmiary.
I zobaczcie sami, bardzo urocza jest ta sukienka. Takie, taka bardziej tradycyjna. Ten pasek <laughs> bardzo mi się podoba. Jedyny minus to to, że niestety nie miała dużo zdjęć. Jest podobny model, tylko z rękawem dłuższym, już tutaj takim koronkowym, jak widzicie, tu jest krótszy, tu jest dłuższy. I ten dłuższy model z tym dłuższym rękawem miał trzy zdjęcia, ale też te zdjęcia były takie niefajne moim zdaniem. I mamy kolejny sklep i tutaj mamy również ofertę sukien ślubnych plus size. I tu też mamy cenę około pięćset złotych i również te sukienki są bardziej takie tradycyjne, bym powiedziała. Czyli takie, nie wiem, księżniczkowe, no może od księżniczkowych jest mniej, ale koronkowe, o jak widzicie, z jakimiś tam e, drapowaniami, różnymi tego rodzaju rzeczami. O, i krótkie, i długie, i obcisłe, i mniej obcisłe. O, ta też tutaj mi się bardzo podoba, elegancka ślub, suknia ślubna, o, proszę bardzo. I mamy również zdjęcia od tyłu, od przodu, więc możemy tą sukienkę sobie dokładnie zobaczyć. A cena też, jak widzicie, mniej niż pięćset złotych. Piękna. I tak pod, na podsumowanie właśnie zastanawiam się, czy warto kupować takie mega drogie suknie, skoro w ofercie mamy naprawdę piękne suknie, które są tanie. Zwłaszcza że to jest suknia na jeden wieczór zazwyczaj. Potem jest problem, żeby ją odsprzedać albo nie wiem, cokolwiek z nią zrobić. Więc no nie wiem, ja, ja jeszcze nie brałam ślubu, więc nie miałam tego dylematu, ale mm, tak oglądając te suknie właśnie, to, to nie wiem, czy nie skusiłabym się na którąś z Asosa. Ciekawa jestem, czy co wy na ten temat myślicie. Dzięki, pa!